Kobietki, babeczki. Każda urok w sobie ma, choć mają przypadkiem trochę wad, ale bez nich smutny byłby świat.
ósmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku obchodziliśmy Dzień Kobiet. Tego dnia w Zespole Szkół Samochodowych we Włocławku odbył się apel, w ramach którego zorganizowano koncert na cześć przedstawicielek płci pięknej. Nie zabrakło tekstów pochwalnych wskazujących, jak wiele kobietom zawdzięcza świat, ze szczególnym naciskiem na jego męską część. Swoje umiejętności wokalne zaprezentował pan Zbigniew Wasielak w utworach Babę zesłał Bóg Renaty Przemyk oraz Cicha woda Zbigniewa Kurtycza. Paniom podziękowali również uczniowie klasy piątej T S A, wykonując taniec do utworu Kasy Piękniejsza. Niespodzianką był występ uczennic naszej szkoły dedykowany panom ze względu na Dzień Mężczyzny obchodzony dziesiątego marca. Za oprawę muzyczną odpowiadała szkolna orkiestra oraz zespół wokalno-instrumentalny.